Kolejnym eksponatem, o którym opowiadamy, jest muchołapka. To jest szklane naczynie wyrabiane w hutach szkła w osiemnastym wieku. No i muchołapka ma takie zastosowania, że umieszczano w niej różnego rodzaju płyny na, lub substancje, na przykład muchomora z miodem, bądź serwatkę, bądź wodę z cukrem, albo na wesoło troszeczkę piwa bądź wina. I taki owad wabiony zapachem wlatywał sobie do dołu, zostawał uwięziony w tej substancji, a górę zakrywano korkiem z papieru bądź z jakiegoś materiału. Także można powiedzieć, że naczynie było bardzo skuteczne i właśnie tego rodzaju substancje były najlepszym takim wabikiem dla różnego rodzaju owadów, które zakłócały codzienne życie mieszkańców chałupy.